Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines 2 na tym kanale. No i ostatnie spotkania głównie polegały na budowie tej wyspy, może tej wyspy, właściwie na zabudowie tego po prostu obszaru, bo to wyspa to nie jest w sumie, po prostu na zabudowę tego obszaru tutaj, tej części mapy. Natomiast dziś przechodzimy w nową część mapy, czyli tutaj. Zanim jeszcze sobie do tego przejdziemy, to ja sobie tutaj muszę priorytetowo zapisać grę, bo nie wiadomo, co potem będzie. A więc pozwolę sobie zrobić zapis i możemy teraz bezpośrednio przejść do rozgrywki. Najpierw zajmujemy się wykupem tych wszystkich kratek, żeby potem się nie bawić, wykupujemy od razu wszystkie. Czyli może tak, coś takiego na pewno, coś takiego na pewno, plus jeszcze coś takiego, coś takiego. I myślę, że nawet coś takiego. Zobaczymy, jak to nam rzeczywiście wyjdzie. Czyli 34 tutaj krateczki sobie kolejne wykupiłem. I teraz od czego byśmy zaczęli? Na pewno zaczęli sobie byśmy od budowy jakiejś tutaj jakiegoś węzła drogowego, bo na pewno to będzie pierwsza rzecz, o której teraz myślę, więc tak. Ja sobie wyburzę może te przewody na początek. Trudno, nie będziemy eksportować prądu, ale no w tym momencie to <clears throat> tutaj musi powstać węzeł. I może ja bym tutaj sobie wstawił jakiegoś gotowca. Tam będziemy też raczej szli, bo tam też jakaś dzielnica powstanie, więc może jakiś tutaj na przykład węzeł typu WB. Coś takiego, myślę, że to by fajnie wyglądało, tylko jak my to wstawiamy, czekajcie, tak. Nie, to chyba tutaj raczej nie pasuje. Chociaż... Nie no, to tutaj troszkę nie pasuje to rondo, To mogłoby nawet tutaj całkiem się wpasować. Ewentualnie możemy na przykład wyburzyć po kawałku na przykład z tej drogi. Nie będę zatrzymywać czasu, po prostu w tą stronę teraz nie ma wyjazdu i tyle, bo tu trwa przebudowa. I na przykład wstawmy sobie to, które mi się tu podobało, czyli ten typ WB. No, może spróbujemy to sobie jakoś przyczepić, chyba że nie. No powiem tak, to się nam tutaj ledwo zmieści, więc może ja sobie to jeszcze kawałek cofnę jednak. Raczej z tej strony, czekajcie, spróbujmy. I teraz spróbujmy sobie wstawić taki węzeł. No okej, dobra, niech będzie. Coś takiego. Pytanie brzmi, czy teraz żeśmy w miarę to wstawili?
Train delays and cancellations will alleviate due to poor road conditions.
Myślę, że tak. Ewentualnie zaraz sobie coś tu wykombinujemy.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Okej. Okej, dobra, w tą stronę jest.
This has been a local public service announcement.
Okej, okej.
This is 7 News.
W tą stronę też nie powinno być problemu z tym podłączeniem, po prostu trzeba w odpowiednią tą stronę przebudować i tutaj może ja sobie stąd to pociągnę jakoś.
Before we dive into the next few memento moments on the formal structure of these.
Kąt 180 zostanie tu jakoś zachowany, czekajcie, spróbujmy.
For our new and less able listeners, first, we will be dancing the dancing section before entering the slow
No niestety będzie troszkę krzywo. To może ja już bym zrobił to tak, jak było wcześniej rozwiązał, czyli po prostu tutaj taki delikatny skręt, który będzie mało widoczny tam dla...
savoring the vivacious antipasto. So, without further ado, let's raise the curtain and
No, mało to jest widoczne raczej. Aha, bo to się w złą stronę połączyło.
This just in from traffic.
Okej, spoko, rozumiem.
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Przełączmy to sobie w tą stronę. I to też w tą. Okej, dobra, teraz się mogą tu ruszać.
Good to Seems like everyone's in a hurry to get somewhere fast.
No, skrzyżowanie na pewno ciekawe swoją budową. Czy tu my możemy na dole wstawić jakieś rondo? Nie, nie będziemy tego robić.
Slowing down.
Zobaczymy, jak takie skrzyżowanie się sprawdzi.
And if you can,
Będzie, myślę, ono na pewno troszkę
Oh, I don't know. I'd rather wait
ciekawszym modelem węzła. Dobra, teraz co dalej?
thinking about it. Besides, if I never get anywhere.
Dalej, no to na pewno będzie tutaj coś z tym mostem zrobimy. I ja proponuję, żebyśmy tak, ten kawałek mostu wyburzyli jednak.
We're live, and reports about a traffic
I pójdziemy sobie tutaj troszkę inaczej, ponieważ ja bym chciał, żebyśmy sobie stąd zakręcili jakoś tu i wyszli sobie gdzieś tam.
somewhere in the city. Road maintenance services have already been dispatched and traffic
Więc ja myślę, że możemy sobie jeszcze wykupić tą jedną kratkę na przykład w tym miejscu.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until it clears up.
I teraz moglibyśmy sobie jakoś z tą drogą wyjść tutaj.
You already know about it. No use in
To jest duża droga, czy jaka to jest droga? Jakiej to jest wielkości droga? Gdzie my w ogóle tu mamy ten most? Halo, halo? Tu chyba, tak? Tutaj, okej, dobra. To jest most po jednym pasie, to ja bym tutaj dał 6 pasów. Na samym moście, chociaż nie wiem, czy to mi jakoś tu sensownie przyciągnie. Nie, może zostawmy sobie jednak te 4 pasy. I po prostu teraz ja bym to jakoś może przeszedł mostem. Z tym, że od razu bym poszedł sobie pod kątem 90 stopni. Na przykład jakoś tutaj. O, na przykład coś takiego. Czy to by jakoś miało tutaj sens? No okej, dobra, idziemy sobie takim mostem. Tutaj to trochę mi się nie podoba ten wjazd, jakieś takie falowanie. Zaraz spróbujemy to sobie poprawić. No i tu wjeżdżamy na tą wyspę, troszkę też do góry musimy podjechać. Czy my byśmy tego nie mogli to jakoś troszkę inaczej na przykład zrobić, czyli bardziej wyżej na przykład jeszcze tego mostu, żebyśmy troszkę tu jednak podeszli na przykład do góry. Page upem, na przykład na jakieś takie procenty, chociaż troszkę wyżej. I potem na przykład jakoś byśmy tutaj zeszli, żeby było na przykład, czekajcie, to wyburzymy, bo to nam nie jest potrzebne. I teraz przeszlibyśmy sobie jakoś tutaj. I na przykład zeszlibyśmy na tyle, żeby tu o, coś takiego, tylko z tym, że pod idealnym kątem. O, coś takiego, fajnie, myślę, że właśnie to by wyglądało. Takie wyjście stąd, czekajcie, zobaczmy, jak to by wyglądało, no okej. Wychodzimy stąd, idziemy cały czas prosto. Myślę, że to dużo lepiej wygląda niż takie coś, co było wcześniej tam. No i teraz jedziemy sobie jeszcze dalej i schodzimy sobie tak naprawdę na dół.
Nie no, bo do tunelu to ja nie chcę schodzić raczej, na zero po prostu chcę zejść. Czy po prostu coś prostego. No okej, trochę sobie musimy zjechać na dół, ale jest to taki, bym powiedział, łagodny zjazd. No i teraz zjeżdżamy sobie tu. I jakoś tam dalej będziemy szli. Wróćmy sobie może teraz do tego naszego tutaj zjazdu. I na pewno tą dużą sześciopasmową drogę ja bym poprowadził po prostu prosto. Nawet może bym tutaj dał 8 pasów. Zobaczmy, czy tu 8 pasów by się w ogóle zmieściło. Tutaj na pewno. Tutaj może bez przyciągania by to miało jakiś sens. Tutaj. Później jakoś tu. Potem tu. I teraz pytanie brzmi, czy to by się mi tutaj ładnie złapało. Okej. No i idziemy z taką drogą sobie właśnie tutaj. Może troszkę ten las byśmy ominęli, ponieważ tu można by było zrobić jakąś wycinkę, więc ja bym tu proponował tak troszkę nie coś takiego. Przepraszam, ale tego nie będziemy tak robić, tylko wytniemy sobie kawałek tego lasu na przykład, tylko, czekajcie, ja spróbuję sobie może to tym trybem. I teraz na przykład byśmy to jakoś odbili w prawo, potem możemy delikatnie na przykład jeszcze o tutaj. No i potem możemy iść bardziej przez środek tej wyspy w sumie, czyli na przykład jakoś tutaj. O, jakoś na przykład wzdłuż tego troszkę, czyli takie lekkie odbicie tutaj, ale potem już bardziej prosto. Potem idąc dalej, to poszlibyśmy na przykład jakoś tutaj. Nie wiem, czy byśmy jakoś odbili. No dobra, na razie zostawmy to tak. Najwyżej potem będziemy coś tu kombinować. No i teraz dojdźmy sobie do tej drogi, czyli do tego, co musimy tutaj jednak dokończyć na pewno. Czyli tak, poszlibyśmy jeszcze sobie kawałek prosto z takim czymś. Tu jakoś. Tutaj. I teraz ja bym tutaj jakoś może wyszedł na przykład z tej drogi pod takim kątem prostym. To zaraz oczywiście przebudujemy na jakieś skrzyżowanie, bo to będzie główne skrzyżowanie w tym mieście, więc raczej coś takiego, no okej, coś takiego może być. Tutaj oczywiście bardzo duże rondo wstawiamy, które tutaj by ten ruch, że tak powiem, nim operowało. I teraz tak. Ja bym tutaj zrobił bardziej taką część turystyczną w tym rejonie, czyli to by była właśnie taka bardziej część turystyczna, od której zresztą sobie zaraz dzisiaj zaczniemy. Natomiast tutaj będzie bardziej strefa jakaś leśna. No tutaj pod górami to może jakąś wioskę zrobimy, chociaż nie wiem, czy to w ogóle możemy. Możemy klatki wykupić, to może jakąś wioskę sobie tu zrobimy w tym rejonie. Tutaj oczywiście standardowo będą po prostu zwykłe bloki, jakieś strefy handlowe. Też troszkę stref specjalnych na pewno będzie, więc to wszystko się tutaj znajdzie. Dobra. I teraz tak, idźmy sobie dalej z taką drogą. No to na pewno jest dość szeroka droga, no ale idźmy sobie z nią dalej. Ma być 8 pasów, a nie 6.
8 pasów. I teraz tak, tu byśmy już podchodzili. No i teraz myślę, że tu można by na przykład tą drogę jakoś zaraz rozgałęzić, tylko najpierw ja bym chciał, żebyśmy zrobili sobie, zobaczyli, jak tutaj wygląda sytuacja z tymi naszymi strefami wypoczynkowymi, bo atrakcje turystyczne, czyli to musimy odblokować i teraz to musimy odblokować. Dzięki temu tu mamy już wszystko odblokowane, czyli te atrakcje turystyczne, o to mi właśnie chodziło. Parki sportowe tam duże to sobie na razie zostawimy. Tu mamy parę tych atrakcji sportowych, parę tych atrakcji. Nie jest ich zbyt wiele, no ale chociaż troszkę, więc zawsze coś. A poza tym mamy chyba coś jeszcze gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje, że tu mamy jeszcze coś, czekajcie. Z takich rzeczy bardziej atrakcyjnych, no nie wiem, czy czegoś tutaj nie ma. Albo nie tutaj, tylko jakoś inaczej to trzeba wejść. Czekajcie, zaraz poszukamy tego. Tu jest jakaś kontrola klęsk żywiołowych, to jest nieważne. Nie, tutaj już nie, ale gdzieś jeszcze coś chyba powinno być. Może... A może tego tu nie ma, nie wiem. To jakieś mamy ścieżki, nie ścieżki, jakieś pierdoły, ale... A może tego tu nie ma, nie wiem. Dobra, nieważne. Troszkę tych atrakcji turystycznych sobie powstawiamy, więc to nie jest też tak, że nic sobie tu nie wstawimy. Teraz tak, podejdziemy sobie kawałek dalej do przodu, myślę. No i czy z taką szeroką drogą idziemy? Nie, ja bym tu zrobił jakieś na przykład rondo. Myślę, że duże rondo by tutaj było idealne i potem już wyszedłbym sobie na przykład z taką drogą z tutaj, dalej i na przykład z taką drogą też stąd. Ok, czyli po prostu te cztery pasy rozdzielają się na takie dwa i tyle. No i teraz idziemy sobie jakoś tutaj. Tu też mamy troszkę drzew, no ale tu jednak planuję bardziej, chociaż mamy sporo tych drzew, no ale trudno. Tutaj właśnie planuję strefę turystyczną, więc sorry. Więc tutaj myślę, że właśnie jakąś tutaj o... No może nie zejście na sam dół, ale myślę, że tu właśnie dużo bym stawiał na wypoczynek, więc na pewno tak. Te wszystkie atrakcje turystyczne, które tutaj są, czyli ta wieża obserwacyjna, to jest strasznie duży budynek, ale to postawimy sobie gdzieś tutaj bardziej, może nawet na górze bym to postawił. Posąg z brązu to możemy sobie gdzieś tutaj niżej, park wodny, to jest malutkie, to postawimy sobie gdzieś przy drodze. Oczywiście to nie wszystko, bo jakieś boiska też to wszystko będziemy sobie zaraz stawiali, ponieważ to tutaj będzie, to nie będzie tylko strefa tak jakby dla turystów, tylko też po prostu wypoczynkowa, nie? Dobra, więc przejdźmy sobie z czymś takim może dalej. I teraz jak ja bym tutaj wjechał? Z tą drogą to myślę, żebyśmy gdzieś sobie jednak zakończyli tutaj. Tu pewnie będzie jakaś jeszcze droga, więc to możemy sobie od razu odprowadzić, na przykład jakąś drogę tam i teraz jakąś drogę też na przykład tutaj jeszcze. No i teraz pytanie jak? Ja proponuję, żebyśmy sobie z taką drogą zakręcili jakoś tutaj. Ewentualnie z tą drogą zostawimy, chociaż nie, żeby ona tak wysoko nam nie podchodziła, to na razie ją tak zostawię. I stąd zrobimy sobie tutaj, o, takie coś.
Na razie coś po prostym, na przykład coś teraz takiego i coś takiego. Teraz podchodzimy sobie dalej wyżej, ponieważ no to nie jest takie proste, bo my tam chcemy podejść na samą górę, więc to trzeba trochę tutaj jednak podejść pod tą górę. Troszkę bliżej tej krawędzi możemy podejść. No okej, dobra, myślę, że tutaj... Nie, jakoś to krzywo jest, ale to chyba tylko moje wyobrażenie. No i tu po prostu zrobimy sobie jakieś tutaj zaraz to obserwatorium. Z tym, że ja możemy sobie odprowadzić jakąś na przykład taką drogę, z tym, że żeby ona nie szła nam na wiadukcie, tylko na przykład na ziemi. No krzywo to tutaj jest, więc może ja bym sobie jakiś kawałek wyrównał pod tą wieżę na przykład. Czyli może na przykład złapalibyśmy sobie tą wysokość i delikatnie tylko zmodyfikowali ten teren gdzieś pod tą wieżę. Czyli na przykład nie wygładzanie, tylko właśnie tutaj. I wyrównali, bo ta wieża jest taka olbrzymia. Ale myślę, że gdzieś tutaj właśnie taki teren moglibyśmy sobie troszkę wyrównać. Może on będzie troszkę w zagłębieniu, no ale trudno. Lepiej, żeby właśnie był równy nieco. Z tym, że tą drogę ja też sobie wyburzę i po prostu wejdziemy z nią na nowo. Już teraz po prostej drodze tak jakby. I po prostu wchodzimy z nią sobie już teraz tak bardzo, bardzo prosto. No i robimy teraz takie rozgałęzienia, z tym, że można by jeszcze troszkę tutaj ten nasz, o, coś takiego właśnie bym tu sobie zrobił, czyli jeszcze troszkę bardziej to wygładzenie. Tu i tu. No i teraz postawilibyśmy to sobie jakoś na przykład jeszcze kawałek dalej bym to na przykład odstawił, czyli może o te cztery kredki odstępu oczywiście. Teraz bardziej jednokierunkowo. I teraz wow, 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 ale to jest olbrzymie. Tutaj jeszcze kawałek byśmy tu musieli sobie tego terenu wyrównać. Aj, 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 nie tak, nie tak, nie tak. To proszę mi wszystko tu pięknie, ładnie wyrównać. Ja tu potrzebuję równości terenu, a nie jakichś tutaj wygibasów. Stawiamy. No, troszkę w lewo. Jeszcze trochę by trzeba było go tu wyrównać. Nawet dotąd i gdzieś tam jeszcze. Troszkę więcej tego terenu. I teraz o, coś takiego. No nie do końca. Delikatnie można to w ogóle przesunąć. Halo.
Czy ja mogę to jakoś przesunąć? Chyba niestety nie, więc ja to sobie niestety muszę wyburzyć. Tak. Przykro mi. I jeszcze raz to przesunąć. W sensie to ustawić tak, żeby to miało sens. Czyli może na przykład taką drogę stąd przedłużyć tymczasowo. I teraz, ile my tu mamy metrów w tą stronę? Chwila, chwila. Nie widzę tego, ale moment, to możemy zrobić w ten sposób. No, mniej więcej 80, czyli w tą też powinno być 80. Może jeszcze raz to po prostu zbudujmy i tyle. Nie będziemy się bawić, jeszcze raz to sobie na spokojnie zbudujmy. 80 na 80 poproszę. I teraz tutaj coś takiego. No, myślę, że może być taka właśnie wieża obserwacyjna na szczycie tej góry, no. Fajnie to myślę będzie wyglądało. Teraz tak, jakby tutaj sensownie połączyć, no bo oczywiście to tak nie zostanie tutaj. To w ten sposób i w ten. To podobnie. Z tym, że sobie byśmy pozamieniali oczywiście kierunki tych dróg. Halo. Tak i tak. Okej, a tą drogę ja bym się w ogóle pozbył się jej. O, czyli coś takiego. Tylko czy to nie ma jakiejś ciągłości jeszcze tej drogi? Tak, bo tu jeszcze coś jest źle. Nie tak. Gdzie tak? Tak, tylko z tym, że ja bym chciał to tak. Okej, coś takiego, coś takiego, jak najbardziej. Teraz w środku może jakiś parking by się zmieścił. Taki duży. Taki duży na pewno jeden by się zmieścił. Teraz co, średni? Średni też jeden. I tutaj co, mały jeszcze by jakiś się wcisnął? Mały by się nie wcisnął. Chyba żebyśmy to nieco inaczej rozstawili tutaj na przykład, czyli po prostu jakiś mały jeszcze byśmy tu wcisnęli. Jeden, ewentualnie tu, a na przykład tu byśmy zrobili po prostu jakąś ścieżkę zwykłą i tyle. O, po prostu taka zwykła ścieżka i tyle.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Czyli troszkę takiego rozdzielenia można powiedzieć między tymi parkingami. Oczywiście też troszkę zazielenić ten teren, z tym, że tutaj już bym to zrobił może ręcznie, czyli na przykład takie jabłonie.
Please exercise caution during this time and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
No, mamy wiosnę.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Mamy 2 stopnie w grze ogólnie, no to w sumie jak teraz realnie. Jakby co, nagrywam ten odcinek 18 listopada, nie wiem, go pewnie oglądacie w grudniu już.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
Ale mniejsza o to.
This has been a local public service announcement.
Dobra, więc to sobie zrobimy w ten sposób. I teraz. Myślę, że takie coś jak najbardziej mogłoby być. Czy oni tutaj mają wodę, prąd i wszystko? Jezu, jakie to jest wysokie? Nie.
Moon Radio.
A oni nie mają prądy, wody i tak dalej, ponieważ obstawiam, że pod wiaduktami prąd i woda nie płynie.
Done.
Płynie, ale mamy za małą produkcję ogólnie prądu.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
Więc może ja bym tutaj się zastanawiał nad elektrownią węglową, ponieważ węgiel wydobywamy, więc może na razie po prostu wstawmy elektrownię węglową.
And on to our main feature story.
Z tym, że nawet tego nie mamy odblokowanego, super.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end celebrities, bringing the latest in luxury to our Our neighborhood.
Odblokujmy elektrownię węglową.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Java martini.
I wstawmy po prostu takie coś gdzieś tutaj, o. Aha, nakładające się na siebie obiekty, to jest rzeczywiście olbrzymie.
Or so my wife tells me.
To zamiast na przykład części tych fabryk może być, myślę.
That's good for business and good for the community.
Coś takiego tutaj.
Thanks, Jim. We'll be back.
No okej, całkiem to na razie ma sens. Na razie tu tak zostawmy, najwyżej ja to potem przesunę, tylko po prostu chodzi mi o to, żeby ten prąd był wszędzie. Czemu wy nie macie wody? Wody też jest za mało, naprawdę. No to, że tak powiem, musimy wziąć jakieś wody gruntowe. Tu mamy jakieś, widzę, więc możemy coś tutaj na przykład wziąć. Jakąś taką wiejską, żwirową drogę doprowadzić tutaj. No zaraz będzie tu prąd, woda, zaraz będzie wszystko. Tylko najpierw ci to jakoś doprowadzę tutaj. Proszę bardzo, nie powinniście teraz już stękać. Jest woda, jest na styku, ale troszkę chyba teraz będzie jej więcej. Aha, przetwarzanie ścieków też jest w stanie dramatycznym. To odpływ dajmy. Gdzie mamy odpływy ogólnie ścieków? Mamy gdzieś? Czy my w ogóle gdzieś zlewamy te ścieki? Tutaj, tak? No to no właśnie. To tu będziemy je zlewać dalej na razie, ponieważ ja tutaj nie mam żadnych komplikacji. Po prostu sobie to tutaj podłączyło się już. A, Jezu, czemu to się nie podłączyło tak, jakbym chciał? Naprawdę się nie może to w prosty sposób połączyć. Ja teraz nie tutaj miałem takie plany, żeby teraz się bawić w odpływy i inne takie pierdoły. Tylko tym bym się zajął kiedyś tam, ale jak widać, to nie pozwalam się zająć tym kiedyś tam. Czy można do tego podpiąć po prostu drogę, żeby to nie stękało? Nie stękało. Może, co się dzieje? Co jest nie tak z tym odpływem? Czemu tu mam tyle teraz rur? Te mi są niepotrzebne. Ja chciałbym, żeby to teraz działało w miarę sensownie, czyli tak, odpływ ścieku. I po prostu taką zwykłą rurę ja tutaj chciałbym, żebyśmy połączyli. No i czemu to się nie podłączyło? Jezu! No nie to teraz miałem w planach, no ludzie, dajcie mi z tym spokój. Teraz naprawdę ja się nie mogę... No czy to mi gdzieś tutaj niby przyciąga? Aha, to przyciąga mi w prostej linii, czekajcie. Powinienem może to po prostu zburzyć na razie. I co, pasuje ci teraz? Pasuje, no i cudownie. Więc nie stękać mi tutaj. W ogóle my zarabiamy coś? Zarabiamy, dobra. Mieszkańcy przypływają, przypływają, jest ok. Nie ma problemu raczej. Dobra, więc ci tu mają tą wieżę, ci tu mają jakieś parkingi, no ale to jest dalej za mało, ponieważ tutaj jeszcze nie będzie końca, ponieważ tak. Na pewno sklepy. Tutaj coś. Takie właśnie mniejsze sklepy z jakimiś pamiątkami. Tutaj też coś właśnie takiego na 3 kratki. Teraz tak, może ja tu w ogóle bym wykupił jeszcze jedną, na przykład tą kratkę jakoś. Tą na przykład i tą, ponieważ tu bym troszkę tego terenu może jakoś wygładził. Żeby to nie wyglądało tak perfidnie tutaj.
Tylko jednak troszkę bym go może rozgładził jakoś, o. I nie wygląda to teraz tak źle wcale, a wcale. Po prostu jest trochę bardziej krzywy teren przy wyrównanym, ale to już trudno. Tak to myślę, że całkiem fajnie może wyglądać. Tu mamy taki dość ostry zjazd. No trudno, taka jest po prostu droga troszkę bardziej stroma. Teraz tu można by jakiś przystanek na pewno autobusowy zrobić. I na razie po prostu zrobimy linię, która będzie jechała sobie stąd. I na razie ten autobus po prostu będzie jechał gdzieś tutaj do centrum, myślę. I myślę, że dobrym punktem takim może być na przykład ten dworzec. Jakoś sobie tu w miarę szybko, miejmy nadzieję, przejedzie tą autostradą. I jeszcze ten końcowy przystanek, czyli nie tutaj, tylko troszkę wcześniej ten zjazd, czyli tutaj, ok. I to na razie byłaby taka jedyna, w sensie taka specjalna linia, można powiedzieć. Ale ona potem oczywiście będzie jeździła nieco lepiej. Na razie wyślemy na nią tylko minimalną ilość pojazdów i oczywiście wyślemy tutaj, będziemy mieli oczywiście swoją zajezdnię. I zajezdnię postawimy gdzieś tutaj. O, proszę bardzo, żeby nie było narzekań. Jest osobna zajezdnia autobusowa właśnie dla pojazdów. Nawet tu możemy jakieś ulepszenia dać. O, może od razu ja tu ulepszę w garaż, może od razu tutaj dołożę tu gdzie się da tych zajezdni, żeby to nie był potem problem żaden. To na 65 pojazdów tutaj wejdzie, więcej nie, więc trudno. Będzie 65 po prostu. I tyle, takie coś dodatkowego tu od razu wstawię. Czy coś jeszcze tu byśmy wstawili? No na razie myślę, że to nie ma sensu. Czy jakiś park jeszcze tu wstawiamy? Możemy w sumie coś. Jakiś mały park na przykład gdzieś tu jeszcze przy zjeździe może raz i dwa na przykład. Coś takiego. No okej, niech coś takiego po prostu będzie i tyle. To będzie po prostu taka troszkę, można powiedzieć, osobna strefa. Jedziemy sobie tutaj właśnie takim zjazdem. Otóż widzę, że pierwszy autobus dojechał. Się toczy do góry. A w ogóle stąd kogoś zabejrzę, czy on po prostu tutaj tak podjechał? No raczej stąd nie sądzę. Aha, zjeżdża, bo jest co? Bo ta linia, nie wiem czemu on jedzie na bazę teraz. Ale dobra, mniejsza o to. Co on tu robi w sumie? A, bo tu elektryki jadą, okej, dobra, tu elektryki mają na trasę wyjechać. Ale zanim te elektryki wyjedą, trochę czasu minie, więc nie będziemy się tym przejmować zbytnio. Więc teraz tak, tu zjedziemy sobie na dół. No i tu potem będą jakieś zabudowania. Z tym, że myślę, że już tym zajmiemy się w następnym odcinku. Dzisiaj powstała nam tylko taka po prostu zwykła, zwyczajna wieża obserwacyjna, która jest olbrzymia po prostu. No na pewno w następnym odcinku zajmiemy się jej dalszą rozbudową, tylko z tym, że już nie tutaj, bo ten teren w sumie jest skończony. Tu nic więcej nie będzie, poza paroma sklepami, parkami, parkingami i tyle w sumie, po prostu. Potem tutaj na dole będzie więcej się działo na pewno. Ale tym już zajmiemy się w następnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Dziękuję za ten, do zobaczenia, cześć i pa pa!